Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan i w kolejnym zbiorze informacji z ostatniego tygodnia poświęconym technologii mobilnej. I dzisiaj chyba za bardzo gier nie będzie. Masa ciekawych informacji, znowu 8 informacji, znowu 8 newsów, którymi dzisiaj chciałbym Was nakarmić, a jednocześnie zaprosić do dyskusji. I oczywiście z takich informacji na początek, ja wiem, że coraz więcej osób pyta, czy pojawią się pierwsze wrażenia Samsunga Galaxy S25, to oczywiście informuję, być może w przyszłym tygodniu pierwsze wrażenia na temat nowej serii Galaxy S25 pojawią się już na kanale, zatem gorąco zachęcam o pozostawienie sobie subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco z powiadomieniem na temat tegorocznej premiery Samsunga Galaxy S25, a teraz przejdźmy do konkretów. Naszła ta chwila, ten czas, aby chyba wreszcie w praktyce zastosować się do tego, do czego producenci zaczęli nas przyzwyczajać na przełomie ostatnich lat. Mianowicie, jak dobrze wiecie, 2 lata temu Google Pixel wraz z serią 8 oraz 8 Pro poinformowali, że urządzenia te będą wspierane przez 7 lat aktualizacjami. Nie chodzi tutaj o poprawki, podaktualizacje, ale pełnoprawny system operacyjny, który będzie się pojawiać na urządzeniach. Bardzo podobnie zrobił Samsung ze swoją, z tego co pamiętam, linią S24 w zeszłym roku. Natomiast Apple siedziało cicho. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że od ostatniego miesiąca ja czekałem z tymi informacjami, ponieważ cały grudzień i część stycznia zaczęła się potwierdzać informacja, jakoby debiutujący na WWDC, WWW, ile tych WW? WWDC, WWDC 2025 iOS 19 miał obsługiwać dokładnie te same urządzenia, które obsługiwał iOS 18, co przekłada się na to, że Apple po raz pierwszy w historii ogólnie ze wszystkich producentów smartfonów będzie producentem, który ofiaruje aż siedmioletniemu urządzeniu, nawet nie jednemu, a kilku, wsparcie 7 lat pełnych aktualizacji. Jak dobrze wiemy, Apple na przełomie ostatnich lat ograniczało się do 5 bądź 6, wcześniej było jeszcze krócej. Po cichutku, z tego co wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, iOS 19 będzie wspierać dokładnie te same urządzenia, które wspierał iOS 18, co przekłada się na to, że debiutujący w 2018 roku iPhone 10s, 10s Max oraz 10R w dalszym ciągu otrzymają aktualizację do iOS 19. Zatem zauważmy, od 2018 do 2019 rok, potem 20, 21, 22, 23, 24 i 25, czyli 7 lat pełnego wsparcia aktualizacjami. Bardzo pozytywna informacja. Z jednej strony gorąco zachęcam do dyskusji na ten temat, bo z jednej strony ja się cieszę, że te smartfony są wydłużane, jeżeli chodzi o aktualizację, ale z drugiej strony wiadomo, wiele funkcji, które dostaje software i jednocześnie hardware na nowych urządzeniach, nie będą wspierane na starszych urządzeniach. I tutaj gorąco zachęcam do dyskusji i odpowiedzenia mi na pytanie, czy takie 7 lat wsparcia dedykowane od Google'a w teorii, od Samsunga w teorii, czy teraz w tym roku w praktyce od Apple'a, czy takie wsparcie dla Was ma sens? Czy ktoś z Was na przykład użytkuje 7-letni telefon? Nie neguję jednej, jak i drugiej strony, po prostu cholernie ciekawi mnie Wasza opinia na ten temat. No i szanowni Państwo, najważniejsza informacja dzisiejszego dnia. Mamy informację na temat iPhone'a 16e, czyli dotychczas nazywanego iPhone'a SE 4 łamane na SE 2025. Wiemy na temat tego urządzenia dosłownie, dosłownie wszystko i nie chcę tutaj rzucać słów na wiatr, ponieważ dosłownie 2-3 dni temu pojawiła się informacja, dokładnie od chińskiego przecieku Digital Chat Station, która jasno informuje, jak ostatecznie będzie prezentować się nowy, najtańszy iPhone w portfolio. Natomiast zaznaczam, to nie jest najtańszy iPhone w historii, bo urządzenie troszeczkę podskoczy, jeżeli chodzi o cenę, bo będzie to $70 na plusie względem iPhone'a SE 2022. Zresztą ja, pamiętacie, mówiłem, że iPhone SE 2022 oraz iPhone 14, czyli ostatnie urządzenia z portem Lightning, zostały wycofane w Unii Europejskiej. Takie standardy, natomiast w Stanach Zjednoczonych w dalszym ciągu jest do kupienia i taki iPhone SE 2022 jest wyceniony na $429, a nowy iPhone 16e będzie wyceniony na 499. Pozwoliłem sobie sprawdzić, jeżeli chodzi o te ceny. iPad mini ostatniej generacji jest wyceniony w Stanach na $499 plus taksa. W Polsce to dodaje 2599 zł. Zatem jeżeli nic się nie zadzieje, to wnioskuję, że nowy iPhone 16e będzie w Polsce wyceniony na 2599 zł. Ale to nie koniec informacji. Tak jak mówiłem, Digital Chat Station jasno poinformowało, że iPhone 16e będzie urządzeniem o przekątnej 6,06 cala. Będzie to ekran Full HD+, LTPS OLED z częstotliwością odświeżania na poziomie 60 Hz, przycisk Action Button i będzie jeden pojedynczy obiektyw. No i tutaj mam wrażenie, że obiektyw będzie 48-megapikselowy, żeby no wiadomo, podczas jakichś tam zbliżeń, podczas jakiegoś tam kropa ta jakość nie była najgorsza, biorąc pod uwagę fakt, że no nie będzie tyle obiektywu. Zatem te zoomy cyfrowe będą niesamowicie istotne w tym urządzeniu. Oczywiście będzie certyfikat wodoszczelności, najpewniej IP68, jak to dotychczas Apple miało w standardzie, oraz Face ID. Natomiast zaznaczam, że nie będzie dynamicznej wyspy, a będzie cięcie takie dokładnie jak w iPhone 14, czyli notch. I teraz część z Was może mi zadać pytanie, dlaczego to urządzenie ma się nazywać iPhone 16e, a nie po prostu SE. Tak jak już wspominałem w ostatnim materiale, ostatni iPhone SE pojawił się w 2022 roku. Więc zauważmy proszę, że to już minęły 3 lata, a osoby będące nie na bieżąco z tym, co dzieje się na tym ryneczku, mogły już po prostu zapomnieć, co to jest w ogóle za urządzenie. A pod względem marketingowym nie da się ukryć, że iPhone 16e będzie lepiej brzmiał, iPhone 16 Essential Economy, a jedyną informacją, która jasno deklaruje, że może być to nazwanie iPhone'a 16e, to procesor, bo jest to procesor współdzielony z całą serią 16, mianowicie A18, czyli dokładnie taki sam procesor jak znamy w iPhone 16. No i oczywiście będzie 8 GB RAM, to jest konieczne, aby Apple Intelligence było wspierane na tym urządzeniu. Nie wyobrażam sobie sytuacji, zresztą to też już te informacje zostały potwierdzone, nie wyobrażam sobie sytuacji, jakoby wyszedł nowy iPhone w tym roku i nie miał wsparcia Apple Intelligence. Klienci by ich zajechali. No i kiedy sama premiera, tak jak już mówiłem, premiera odbędzie się na przełomie końcówki marca, wtedy to urządzenie wejdzie oficjalnie do sprzedaży. I teraz znowu pytanie, czy według Was taki iPhone jest spoko? Bo nie oszukujmy się, 2,5 tysiąca złotych to z jednej strony nie są małe pieniądze, ale z drugiej strony jak na Apple'a są to w miarę sensowne pieniądze. Ja z jednej strony rozumiem użytkowników, na przykład Androida, gdzie w tej cenie mogą mieć pod względem specyfikacji, pod względem samego hardware'u dużo lepsze urządzenia, wiele obiektywów, wyższa częstotliwość odświeżania, ja to w pełni rozumiem. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o samą prostotę, jeżeli chodzi o przyzwyczajenie do ekosystemu Apple'a i ogólnie do iOS, to mam też wrażenie, że taki bazowy, podstawowy essential ekonomii iPhone 16 może się okazać sporym w jakimś tam stopniu hitem sprzedażowym. Kończąc temat Apple'a, ostatnia informacja związana z wprowadzeniem do sprzedaży odświeżonych modeli iPhone'a 15 w poszczególnych krajach Unii Europejskiej. Z tego, co udało mi się wyczytać na IT Hardware, mamy kilka krajów, w których taką odświeżoną wersję możemy kupić, mianowicie odnowioną wersję. Mówimy tutaj o Francji, Niemczech, Włoszech oraz Hiszpanii. iPhone 15 Pro w Niemczech kosztuje 929 euro, w Hiszpanii 949, a we Włoszech 969 euro. Zresztą ja tutaj podaję Wam wszystkie ceny. W porównaniu do iPhone'a 16 Pro tutaj ceny zaczynają się od 1199 euro, a model 256 GB 1329 euro. Zatem jak widzimy, różnica jest około 250-300 euro. I teraz pytanie, czy ludzie zdecydują się na zakup takiego odnowionego urządzenia. On w opakowaniu ma mieć dokładnie to samo, co nowe urządzenie, ale z drugiej strony w tych opakowaniach za wiele nie ma. Taka ciekawa informacja. Szkoda, że w Polsce nie ma, bo mimo wszystko, jeżeli byłoby to urządzenie gdzieś tam sprzedawane, biorąc pod uwagę aktualne ceny iPhone'a 16 Pro, gdzieś tam poniżej piątki, znacznie poniżej piątki, gdzieś w granicach 4000 zł, myślę, że miałoby to ręce i nogi. Moi drodzy, na pewno już oglądaliście materiał Michała Pisarskiego, który podsumował wszystkie informacje na temat nowego Nintendo Switcha 2. Natomiast dzień bez plotek na temat Nintendo Switcha 2 to dzień stracony, dlatego informuję, że z tego, co udało mi się znaleźć również w sieci i z tego, co potwierdzał zresztą Michał, Nate the Hate w podcaście jasno poinformował, że ma z perspektywy mojej, ja dzisiaj nagrywam dla Was materiał 15 stycznia, już jutro ma się pojawić trailer przedstawiający Nintendo Switcha 2. Jestem też pewny, że zostaną zaprezentowane jakieś gry. Jestem też święcie przekonany, że to będą tytuły multiplatformowe, takie startowe, takie napędzające sprzedaż. O tym się już mówi niejednokrotnie, że chociażby Red Dead Redemption 2, ukochany przez wielu, w tym również i przeze mnie, ma się pojawić na Nintendo Switcha. Zatem znowu Rockstar zarobi krocie, biorąc pod uwagę potencjalną, ogromną sprzedaż Nintendo Switcha 2, ale również mają się pojawić tytuły ekskluzywne. I tutaj mam wrażenie, że Nintendo zostało jedyną firmą, jedyną konsolą, która nie tylko skupia się na tytułach multiplatformowych, ale również skupia się na tytułach ekskluzywnych, ale nie ekskluzywnych czasowo, ale ekskluzywnych tylko i wyłącznie na jedną konsolę. Czekamy niesamowicie, jeżeli będą jakieś dodatkowe informacje, podejrzewam, że jakiegoś tam shorcika dla Was przygotuję. Szanowni Państwo, mamy niewielkie opóźnienie związane z premierą RTX-a 5080. Miał zadebiutować 21 stycznia, a ma zadebiutować 30 stycznia. Schodzi embargo na RTX-a 5090, który ma zadebiutować wcześniej, a recenzje mają się już pojawić 24 stycznia. Zatem mam nadzieję, że chłopaki z naszego polskiego podwórka przygotują pełnoprawne testy i recenzje, opinie na temat tego sprzętu. Ja wiem jedno, tu pobór <laughs> mocy będzie niewąski, biorąc pod uwagę specyfikację, biorąc pod uwagę cenę. Przypominam, 5090 zaczyna się od 10 299 zł, natomiast mówimy tutaj o wersji tej bazowej od Nvidii. Wiadomo, za sprawą innego chłodzenia, brandu, producenci innych kart graficznych, kolejnych kart graficznych na pewno podwyższą tę cenę, a model 5080 ma startować, z tego co pamiętam, nie pamiętam, spojrzę w notatki, 5199 zł. No i ostatnie trzy informacje. Moi drodzy, padła informacja, jakoby w tym roku Samsung miał zaprezentować konkurenta dla zaprezentowanego w zeszłym roku Huawei Mate XT, czyli pierwszego składanego podwójnie, no bo mówi się potrójnie, no nie potrójnie, podwójnie składanego smartfona, no bo pojedynczo składane smartfony to po prostu pojedynczo składane smartfony. Samsung w tym roku ma zaprezentować nowe urządzenie, które ma konkurować z Mate'em XT. Urządzenie ma zostać wycenione, no w Polsce na pewno 10 tysięcy złotych plus, obstawiam około 11,5-12 tysięcy złotych, tak obstawiam. Producent ma wypuścić ich około 200 tysięcy sztuk. Jestem też ciekaw, czy te 200 tysięcy sztuk się sprzeda. No, fanbaza Samsunga, nie dziwię się, jest przepotężna, ale z drugiej strony 200 tysięcy takich egzemplarzy, no to moim zdaniem sporo. Ja, jako wiecie, jestem użytkownikiem składanego smartfona i to urządzenie ma swoje wady, to urządzenie ma swoje zalety. Ja też mam w planach, niedalekich planach w przyszłym tygodniu przygotować pełnoprawną recenzję po kilku ładnych miesiącach spędzonych z Pixel 9 Pro Foldem, czyli drugim Pixelem składanym, a trzecim składanym smartfonem prywatnie, jaki posiadam. To nie jest tak, że to jest urządzenie idealne dla geeka, gadżeciarza i tego, żeby się pochwalić składanym smartfonem. Mam pewne zastrzeżenia, ale o tym na pewno sobie porozmawiamy już w przyszłym tygodniu. Szanowni Państwo, według przecieków Samsung Galaxy S25 Slim, czyli konkurent tegorocznego iPhone'a 17R, ma zadebiutować. No, komunikaty prasowe od Samsunga pokazują, że na Galaxy Unpacked zostanie zaprezentowany, natomiast do sprzedaży ma wejść dopiero w drugim kwartale 2025 roku, zatem nie zdziwcie się, że będzie to raczej okolice maja. Samsung Galaxy S25 Slim jest pozycjonowany gdzieś pomiędzy Samsungiem Galaxy S25 Plus a Galaxy S25 Ultra. Urządzenie nie ma być tanie, urządzenie ma być cieniutkie i pod względem specyfikacji, z tego co zostało podane na Twitterze, mamy ekran 6,66, 6,7 cala, dokładnie taki sam jak w S25 Plus, grubość 7 mm, aparat 200-megapikselowy główny, dwa kolejne 50-megapikselowe i bateria albo 4700, albo 5000 mAh. Urządzenie to nie będzie tanie. I ja do tych cienkich smartfonów zaraz przejdę, bo jeszcze chciałbym połączyć to z ostatnim newsem na temat nadchodzącej premiery Find N5, który w Polsce najprawdopodobniej będzie się nazywać OnePlus Open 2. OnePlus Open pierwszej generacji cholernie mi się podobał, świetne urządzenie. I Oppo N, z racji tego, że no wiecie, to jest ta sama korporacja, Oppo i OnePlus, ma mieć grubość po rozłożeniu zaledwie 4 mm, zatem Ma być to najcieńszy składany smartfon na rynku. No to teraz to połączmy. Mam wrażenie, być może mylne, że producenci smartfonów dwoją się, troją, żeby szukać jakichś tam rozwiązań na sprzedaż swoich urządzeń. Ten rok, mam wrażenie, już teraz z perspektywy stycznia mogę powiedzieć, że będzie to znowu rok chwalenia się cienkimi smartfonami. Nie wiem, jakikolwiek ma to sens, jakikolwiek ma to znaczenie, bo to, czy ja smartfon będę miał 8,5 mm czy 7 mm, nic nie zmieni. Podejrzewam, że nie tylko mi, ale również innym użytkownikom smartfonów zależy przede wszystkim na jak najlepszej baterii. Dążę do tego, że nie jestem w stanie do końca zrozumieć, dlaczego producenci tak bardzo teraz w ostatnich miesiącach starają się skupiać i sprzedawać te urządzenia jako urządzenia cienkie. Czy to nadchodząca premiera iPhone'a 17R, czy to Samsung Galaxy S25 Slim, czy teraz najcieńszy składany smartfon Oppo N5. Nie wiem, jaki to ma sens poza sensem marketingowym, który z perspektywy czasu wątpię, choć mogę się mylić, może okaże się, że cienkie smartfony okażą się hitem sprzedażowym 2025 roku i odszczekam te wszystkie informacje. Była już moda na cienkie smartfony. Pamiętam, jak Apple chwaliło się cienkim iPhone'em 5, najcieńszym smartfonem na rynku. Minęło 13 lat od premiery iPhone'a 5 w 2012 roku i historia zatoczyła koło. Dajcie proszę znać, co wy myślicie na temat cienkich smartfonów, czy jesteście zainteresowani potencjalnie zakupem jednego z nich, czy to od Apple'a, czy to od Samsunga, czy od Oppo łamane na OnePlusa. To nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Tak jak mówiłem, pierwsze wrażenie na temat S25 powinny się pojawić w przyszłym tygodniu, a w tym tygodniu najpewniej zobaczymy się jeszcze raz. No i wiadomo, jeszcze będzie parę shortów. Bardzo dziękuję za poświęcenie tych kilkunastu minut na obejrzenie materiału. My widzimy się za parę dni. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!